Cześć! Oto kolejny film z serii Nauczyciele czytają dzieciom. Wprawdzie nie jesteśmy nauczycielami, chociaż w sumie ja trochę jestem.
Nie jesteś? Jesteś. Zawsze mi się wydawało, że jesteś nauczycielem.
No, no jestem, ale, ale nie, nie praktykującą nauczycielką jestem. W każdym razie y, uczestniczymy w tym wspaniałym wydarzeniu. Przeczytamy Wam dzisiaj, pierwszy raz to będziemy czytać, także wybaczcie nam y, ewentualne potknięcia. Wielkie emocje małej żabki. O.
Ja jestem dyslektykiem, muszę się przyznać, jestem dyslektykiem, więc mi wybaczcie. Również.
Także to będzie film edukacyjny.
<laughs> Dla kogo? Dla nas. Dobra.
Dla nas i dla Was też, jak można czytać.
Dobra. Okej.
Wielkie emocje małej żabki. Judyta Łącka. Czytają Filip Bobek.
I Julia Kamińska.
Może przewinę, przewinę.
Przewinę, przewinę.
To jest napisane tak. Judyta Łącka dedykuje mojemu synkowi Stasiowi, który jest nieskończonym źródłem inspiracji. Pozdrawiamy Stasia.
Bardzo serdecznie pozdrawiamy. Ja mam być żabką?
Tak. W tropikalnym lesie mieszkała mała czerwona żabka. Pewnego dnia wybierała się z mamą na plażę.
Super! Będę robić babki!
Cieszyła się żabka i skakała radośnie.
Hop, hop, hop!
Szybko spakowała wiaderko i łopatkę. To ja, ja będę mamą. A co jeszcze musimy zabrać na plażę? Zapytała mama.
Czapkę, wodę i krem przeciwsłoneczny.
Wykrzyknęła radośnie. Dobrze pamiętasz! Uśmiechnęła się mama i pocałowała córeczkę. Cmok!
Mamo, chodź, mamo, chodź.
Wołała mała czerwona żabka. Nie mogła się doczekać zabawy w piasku. Na plaży mama rozłożyła kocyk i parasol. Położyła się wygodnie i zaczęła czytać książkę. Żabciu! Zawołała mama, zerkając na córeczkę. Baw się dalej od wody, są duże fale, ostrzegała. Mała czerwona żabka spojrzała na mamę, potem na fale w oceanie. Tam, gdzie się bawiła, był najlepszy piasek do lepienia babek. Nie posłuchała mamy i bawiła się dalej. Żabka właśnie zrobiła najładniejszą babkę. Była z siebie bardzo zadowolona. Już miała pochwalić się mamie, gdy przyszła wielka fala i zmyła jej budowlę. Po babce nie został nawet ślad. Żabka bardzo się zezłościła.
O nie! Niedobry ocean!
Krzyczała i tupała. Wzięła do ręki kamyk i z całej siły cisnęła nim w wodę.
I teraz jest pytanie, kto to będzie czytał.
Ty, ty czytaj, krab.
O, kto we mnie rzucił kamieniem?
Zawołał krab policjant, który akurat wychodził z oceanu. Mała czerwona żabka wystraszyła się przybysza i zaczęła skakać.
Hop, hop, hop!
Chciała, chciała jak najszybciej uciec z plaży. Mama zaczęła wołać: Żabciu, dokąd biegniesz? Zatrzymaj się, nie wchodź sama do lasu! <laughs> Jednak zanim mama zdążyła zrobić parę kroków, czerwona żabka zniknęła w gęstych zaroślach. Schowała się w jednym z kwiatów wyrastających z drzewa w tropikalnym lesie. Miała ogromny żal do oceanu, że zabrał jej piękną babkę.
Pić mi się chce.
Pomyślała żabka i zeszła z drzewa w poszukiwaniu wody. Znalazła mały, tropikalny staw. Tylko za, za, za dużo ja czytam.
No, spokojnie czytaj, jestem dyslektykiem, to jest mi na rękę, to mi się bardzo podoba.
No dobra.
Pięknie czytasz.
<laughs> Vice versa. Najbardziej mi się podobają twoje hopy. Hop, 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 hop.
Dawaj, może jeszcze będą.
Napiła się szybciutko i rozejrzała dookoła. Nie zna, nie znała tego miejsca. Nigdy tu nie była. Nagle nad małą czerwoną żabką stanął ogromny czarny ptak. Spojrzała na niego zaskoczona, a on uśmiechnął się do niej. W jednej chwili ptak kłapnął swoim długim czarnym dziobem i pochwycił żabkę. Czerwona żabka bała się ogromnie. Zaczęła wołać tak głośno, jak tylko potrafiła.
Mamo! Mamo, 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 mamo! Ratunku, ratunku, pomocy, mamo, mamo!
Wielki czarny ptak poderwał się do lotu z żabką w dziobie, wyleciał z lasu i poszybował nad ocean. Czerwona żabka nie przestawała wołać.
Mamo, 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 pomocy, mamo, mamo, mamo!
Wołanie żabki usłyszał krab policjant. Czym prędzej wskoczył na łódkę i ruszył jej na pomoc. Czarny ptak usłyszał dźwięk syreny.
Iu, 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 iu.
Wystraszył się i natychmiast wypuścił żabkę. Ha! Poleciał daleko za ocean i nigdy już nie wrócił. Czerwona żabka wpadła do wody.
Plum.
Krab policjant szybko ją wyłowił i okrył wodorostem. Żabka rozpłakała się. Tęskniła za mamą bardziej niż kiedykolwiek,
Twoja mama już na ciebie czeka.
powiedział spokojnie krab.
Tam na brzegu, widzisz?
Na brzegu mama skakała najwyżej jak umiała.
Hop, hop, hop.
To ja hop, hop, hop i wołała: Żabciu, żabciu!
Mamo!
Cieszyła się mała czerwona żabka. I już po chwili wtulała się w swoją mamusię. Tutaj jest rysunek. O. Moje kochanie, jesteś już bezpieczna, powtarzała mama, tuląc córeczkę. Żabka wzięła trzy głębokie oddechy
Mm.
I poczuła się spokojniejsza. Odpo- opowiedziała swojej mamie o fali i złości, o stawie i czarnym ptaku.
Przepraszam, że rzuciłam w pana kamieniem.
Nieśmiało odezwała się do kraba policjanta.
Naprawdę nie chciałam.
Krab uśmiechnął się serdecznie.
Rozumiem.
Odparł.
Ja na szczęście mam twardą skorupę. Najważniejsze, że nic się nie stało.
Od tamtej pory, gdy żabkę ogarniały trudne emocje, biegła do mamy. Skały głęboko oddycha... Skakały. Skakały, głęboko oddychały i przytulały się tak długo, aż złość i strach robiły pa, pa i znikały.
Pa, pa.
Koniec.
Dziękujemy wam bardzo. Mamy nadzieję, że nasza interpretacja wam przypadła do gustu, nie?
Ja nic bym nie zmieniała, to było wszystko świetne. Yy, dziękujemy. Yy, była to bajka o małej czerwonej żabce yy, w roli żabki yy, Filip.
Naszym cudownym narratorem i głosem mamy była Julka.
Dziękujemy. Do usłyszenia. Pa, pa!
Do usłyszenia.